Serdecznie witam dostojnych jubilatów. I dostojni jubilaci, pozwólcie, że w waszym imieniu powitam, powitam miast, władze miasta i gminy Puck, pana burmistrza miasta Puck, pana Marka Linca oraz pana wójta gminy Puck, pana Tadeusza Puszkarczuka, którzy przybyli, drodzy jubilaci, aby wręczyć wam specjalnie przyznane przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczenia za długoletnie pożycie małżeńskie. Spotykamy się Spotykamy się dzisiaj, aby pochylić się nad ludzkim życiem realizowanym w konkretnym małżeństwie, rodzinie, ale także w lokalnej społeczności. Celem życia małżonków jest jedność, razem w zdrowiu i chorobie, razem w dobrej i złej doli. Małżeństwo jest świadomym i dobrowolnym wyborem dwojga ludzi, który, którzy raz się pobrawszy, stale muszą się wybierać, odkrywać, przepraszać i szukać kompromisów, by w końcu polubić swoje wady i słabości. Rocznica ślubu to święto miłości, zaufania, wyrozumiałości i wzajemnego oddania. Ale dziś wasze osobiste święto, wasza małżeńska codzienność, pracowitość, trud i poświęcenie stają się sprawą wagi państwowej. Zgodność waszego pożycia małżeńskiego, trud pracy i wyrzeczeń dla dobra założonej przed pół wiekiem rodziny doceniony został przez nasze władze państwowe, dowodem czego jest przyznanie wam specjalnie przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej medali za długoletnie pożycie małżeńskie. Akt dekoracji będzie niejako uhonorowaniem ze strony państwa prawdy o wzorze waszego małżeństwa, a jednocześnie wyrazem nadziei, że nadal służyć będziecie dla dobra przyszłych pokoleń. Na żaden medal nie pracuje się tak długo. I tylko najważniejsza osoba w mieście, pan burmistrz, i najważniejsza osoba w gminie, pan wójt, mogą go w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej wręczyć. Drodzy jubilaci, proszę przyjąć najlepsze gratulacje związane z przeżyciem w związku małżeńskim pięćdziesięciu lat. Nie sztuką jest pokochać, sztuką w tej miłości wytrwać. Codziennej trosce o dom i chleb, o dobre wychowanie i wykształcenie dzieci, ale również o pracę w społecznej, społeczności lokalnej poświęciliście Państwo swoje najlepsze lata. I dlatego dzisiaj gorąco Wam za to dziękujemy.
Dużo, dużo lat jeszcze słuchamy. Zdrowia, bo pewnie w niedyspozycji. No właśnie, ale czasami się tak zdarza. Dużo. Polskiej nadał medal małżeństwa. Małżeństwa. Gratuluję. Zdrowia. Gratuluję. Ukochani. Gratuluję. Życzę zdrowia, szczęścia, no i z tym swoim jeszcze wielu milionami, tylko że nie, bo ja już po dwudziestu pięciu latach zmienię. Tak będzie już się
Tak, to ja zmienię na pewno, może jeszcze, może jeszcze
Rzeczypospolitej Polskiej nadaje panu medal za długoletnie
Bo kilka nie.